Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku programu Tajemnice Śląska. Dzisiaj postaramy się rozwiązać jedną z największych zagadek roku tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego. Sprawę pożaru pałacu w Rudach między Rybnikiem a Raciborzem.
W poprzedniej części naszego programu rozpoczęliśmy już rozwiązywanie tej zagadki. Dziś zapraszamy na dalszy ciąg.
Wkraczająca na Górny Śląsk armia sowiecka niosła pożogę i zniszczenie. Teoretycznie wyzwalała, ale tylko teoretycznie. Miejscowości położone w ówczesnych Niemczech ucierpiały bardzo dotkliwie. Kobiety, które zdołały przeżyć, opowiadały później o nadejściu armii sowieckiej jak o istnej zagładzie.
Dotknęło to oczywiście nie tylko kobiety. Wielu mężczyzn, często całe grupy, wywożono do Z S R R. Spotkało to między innymi grupę mieszkańców Rybnika.
Została e, jak gdyby porwana, e, wywieziona na roboty do Związku Radzieckiego. A zatem jest problem także i przenoszenia nieznanej na dobrą sprawę ludności w tamtą stronę, jak również do obozów między innymi Świętochłowice Zgoda, czy, czy, czy do Łambinowic, czy jeszcze kilku innych miejscach, gdzie ludność autochtoniczna śląska, czy uznawana za niemiecką, były przetrzymywane. Bo to jest jeszcze jakby kolejny element tej, tra- tej tragedii, która, która w zasadzie ma bardzo wiele odcieni.
Aby zrozumieć te wydarzenia, musimy cofnąć się do roku tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego, do początku wojny. Nasza historia zaczyna się w Rudach.
Syn księcia raciborskiego poległ osiemnastego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku w bitwie pod Modlinem. osiemnaście dni po rozpoczęciu drugiej wojny światowej, a dokładnie wojny polsko-niemieckiej. O tym bowiem, że będzie światowa, nikomu jeszcze się wówczas nawet nie śniło.
Tytularnym następcą pałacu w Rudach, czy tych majętności, zostaje jego młodszy brat, który został przysposobiony przez swoją ciotkę po mężu Metternich. Staje się spadkobiercą nie tylko dóbr w Korwaju, dóbr Szandorów, Metternichów, ale również książąt raciborskich. W tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, kiedy wycofujące się wojska hitlerowskie odchodzą z Rud, na te tereny Na te tereny, przez te ziemię przemieszczają się wojska nacierające na Racibórz i w kontekście dalej w kierunku na zachód.
Książę Raciborski jest jednym z głównych bohaterów naszej historii.
Jaka była postawa księcia Raciborskiego? Prawdopodobnie umiarkowanie sceptyczna. Raczej nie lubił Hitlera za to, jakie poglądy prezentował, ale zdawał sobie sprawę z tego, że jest to człowiek, który może przywrócić potęgę Niemiec. Stało się dokładnie odwrotnie.
Ta historia kryje w sobie nadal wiele tajemnic.
Co tak naprawdę wydarzyło się w pałacu w Rudach? Czy prawdą jest, że żołnierze sowieccy znaleźli trumnę syna księcia Raciborskiego przykrytą flagą ze swastyką? Dotarliśmy do dokumentów, które wyjaśniają te kwestie.
Mówi się, iż jego trumnę wraz z jego zwłokami, podobno zabalsamowanymi i tak dalej, wywleczono pod figurę Matki Boskiej, gdzieś tutaj na rynek rudzki i tak dalej, i tak dalej. W związku z tym, że była tam flaga ze swastyką, został z premedytacją ten pałac rudzki spalony. Natomiast prawda wydaje się mniej, mniej, myślę, taka spektakularna, bardziej taka oddająca brutalność wojny. Z rozmów, z informacji, które, które posiadam, a tutaj miejscowych, lokalnych, wynika, iż po prostu żołnierze, żołnierze zrobili sobie po prostu tam pijatykę. I w wyniku, powiedzmy, tejże pijackiej zabawy, kiedy rąbano wszystko, wyrzucano przez okna i tak dalej, rozkradano tenże pałac, doszło do, doszło do zapruszenia ognia i ten przepiękny kompleks, który był kompletny, teraz jak Feniks z popiołu po tylu latach powstający, zajął się ogniem i spalił się. Zachowała się jedynie kaplica Matki Boskiej Rudzkiej. Prawdopodobnie, prawdopodobnie nawy boczne nadawały się również do restaurowania. Jednakże późniejsza decyzja o regotyzacji kościoła, więc mamy go dzisiaj taki, jaki mamy, cieszy nasze oczy jako ten jeden z nielicznych zabytków późnego stylu romańskiego, wczesnogotyckiego.
Spalenie rudzkiego opactwa nie było jedynym dramatem w tej części Śląska.
Takich drobnych tragedii na terenie Górnego Śląska, czy to po jednej stronie polskiej, czy niemieckiej, jak także i szczególnie Dolnego Śląska było dziesiątki. Oczywiście zawsze ktoś może powiedzieć, że była to, była to odpowiedź na zbrodnie czy różnego rodzaju tragiczne zachowania sił niemieckich, które wkraczały na tereny radzieckie. Oczywiście Taką miarą możemy, możemy tutaj przy, przy, przyjmować i, i nie będzie to nic, nic e, niezwykłego. Niemniej do takiego oficjalnego wizerunku Armii Czerwonej to z pewnością, czy do każdej innej armii nie będzie dobrze pasowało, a zatem po prostu jak w przypadku każdej wojny ten konflikt niósł za sobą tą czarną stronę, taką najczarniejszą, to znaczy zbrodnie, często przypadkowe zgony, nawet, nawet w dużych ilościach osób, które po prostu nawet nie były świadome, że w tym momencie może spotkać ich taka tragedia jak, jak śmierć od kuli pijanego żołnierza czy jakiegoś funkcjonariusza ówczesnych władz bezpieczeństwa, milicji na, na danych terytoriach. Także często nawet i nazwisko, jeżeli ktoś nosił niemieckie na przykład, a, a za Niemca się nie uważał, nawet nie był uważany, no to też mogło go w jakiś sposób tutaj no, doprowadzić nawet do, do śmierci albo przynajmniej do usunięcia. Stąd też do dzisiaj taka ciekawa sprawa, bardzo wiele, także i w Rybniku jest ta sytuacja, dotyczy Rybnika, bardzo wiele rodzin zmieniło nazwiska. Wiele rodzin rzemieślniczych, kupieckich, aby uniknąć także i w jakiś sposób napiętnowania po wojnie, czy też aby żyć spokojnie, nie tutaj w jakiś sposób nękani przez władzę, przez, przez nawet dawnych swoich sąsiadów, którzy teraz uznali, że, że trzeba by ich zadenuncjować i oddać ich pod sąd za to, że coś tam zrobili albo czegoś nie zrobili, ale byli posądzani. Tutaj się kłania także i kwestia powitania wojsk niemieckich w Rybniku w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku, więc tutaj ludzie uciekali od dawnej rzeczywistości w bardzo różny sposób. Uciekając z tego terytorium, wyjeżdżając do Niemiec, do Austrii, gdziekolwiek indziej, ale także często zostając tutaj, ale pod zupełnie zmienioną tożsamością, pod nowym nazwiskiem, często arcypolskim, więc nie dającym podstaw, że dana osoba jest kimś zupełnie innym.
Żołnierze sowieccy uwielbiali urządzać sobie nocne pijatyki. Nie ma się co dziwić, byli to ludzie, których od więźniów obozów koncentracyjnych różnił tylko jeden fakt. Dostarczano im jako takie jedzenie i umożliwiano zdobycie alkoholu. W jaki sposób? Najczęściej poprzez zwykłą kradzież. Ludzie, którzy byli notorycznie narażeni na śmierć w walce, próbowali zredukować swój poziom stresu poprzez upijanie się do nieprzytomności. Czy ogień, który został zaprószony, mógł strawić cały pałac, włącznie z jego wyposażeniem i przytłaczającą częścią kościoła? Najprawdopodobniej tak. Temperatura palącego się drewna i ozdób wystarczyła do tego, aby wszystko poszło z dymem.
Opactwo pozostawało ruiną do roku dwa tysiące dziewiątego. Zniszczony kościół olbrzymim nakładem sił i środków odbudowano stosunkowo szybko.
Kościół zaczyna funkcjonować pod koniec lat czterdziestych, już zaczyna, zaczyna funkcjonować jako, jako już świątynia parafialna. Tutaj proboszczem jest ksiądz Jacek, również bardzo ciekawa postać, niesamowita, ksiądz, który przeżył, przeżył śmierć swoich dzieci, tych, których może nie chrzcił, ale do komunii prowadził w czasie pierwszej wojny światowej, drugiej wojny światowej. Na jego oczach spalono kościół, na jego oczach splądrowano, zrujnowano, zdewastowano, spalono, zrównano z ziemią nie tylko całe Rudy, nie tylko Pałac Książęcy, ale i całe Rudy, gdzie na jego oczach robiono to i to i to. On ten kościół odbudowuje, przywraca go do życia i nawet jeszcze mój rocznik, pięćdziesiąty szósty, jeszcze chrzcił, bo moją żonę na pewno jeszcze chrzcił. Także y, taka to historia.
Wraz z opactwem spłonęły bezcenne zbiory gromadzone przez wiele stuleci w Rudach Wielkich.
To właśnie stąd pochodzili najwybitniejsi ówczesni inżynierowie. Ci, którzy potrafili zdziałać cuda dzięki przepływowi wody w korycie rzeki.
Tutaj powstała pierwsza wyższa szkoła, tysiąc siedemset osiemdziesiąty jeden. Tu powstało jedno z pierwszych gimnazjów, siedemset czterdziesty czwarty. Studia Domestica, tysiąc trzysta ósmy. To jest kolebka i mekka inżynierów, najlepszych inżynierów o, znających, umiejących budować urządzenia poruszane energią wodną. To są początki hutnictwa na Górnym Śląsku. Brantolka to tutaj przecież import z Märkische Kreis, fachowców, czy później z Bałkanów, fabryki blachy, drutu i tak dalej, i tak dalej. Skryptorium rudzkie, te kilkanaście tysięcy rękopisów i tak dalej, i tak dalej. Więc, więc w tym momencie, w tym momencie takie działania z premedytacją dzisiaj są dla nas wielu bardzo zrozumiałe. Przypuszczam, że gierkowska decyzja w siedemdziesiątym siódmym roku, która zabiła Rudy już totalnie, wymazując je jako gminę z mapy, z mapy Polski, Europy i świata, była również z premedytacją, gdyż to jest miejsce, które jest kolebką wielu, wielu przepięknych rzeczy dla Śląska.
To były stare wioski, które raczej napływ ludności z zewnątrz Z terenów niemieckich był raczej niewielki. Jeżeli to powiedzmy urzędniczej, czy też powiedzmy poszczególnych jednostek wyspecjalizowanych w danej dziedzinie produkcji. Trzeba pamiętać, że stodoły na przełomie osiemnastego i dziewiętnastego wieku stały się dosyć ważnym zagłębiem, w cudzysłowie oczywiście, na małą skalę, zagłębiem produkcyjnym w ramach opactwa cystersów w Rudach. Oczywiście ta pozycja znacznie zmalała później w czasach rządów książęcych. Tak samo zresztą i Rudy.
Dziś o historii pałacu w Rudach zaczynamy sobie przypominać. Warto pamiętać o tym, że było to jedno z najpiękniejszych miejsc w całej Europie.